Złamane serce latem to się zdarza i wcale nie tak rzadko. Tak jak miłość niczym strzała Amora dopada nas znienacka, motyle w brzuchu ni stąd ni zowąd odczuwalne wyraźnie, tak i nagle to wszystko może prysnąć niczym bańka mydlana. Złamane serce można wyleczyć tylko potrzeba czasu. Pomocna może okazać się odpowiednia lektura.
Mamy taki poradnik.
W Miejskiej Bibliotece Publicznej w Działdowie stosownych publikacji nie brakuje.
No proszę, tutaj jest roz, rozdział Wzór związku. O, można by się dowiedzieć właśnie, jak stworzyć wzorcowy związek.
Latem czytelnicy sięgają po miłosne tytuły. Ta pora roku sprzyja poznawaniu nowych osób, uczucia rozkwitają, a potem bywa różnie. Niekiedy trzeba sobie pomóc i swoje przeboleć. Nie my pierwsi i nie ostatni.
No myślę, że możemy sobie sami pomóc i książka nam może też w tym pomóc. Także są oczywiście dostępne w bibliotece też tego typu poradniki, jak uzdrowić relacje albo związek, albo jak się właśnie, jak sobie poradzić po rozstaniu z bliską osobą. Także są też takie poradniki, no i czytelnicy chętnie też po nie sięgają.
Perypetie miłosne, złamane serce. To może przytrafić się każdemu. Czy sięga pan po poradniki dla zakochanych, dla tych, co mają złamane serca? Może wszystko jest jak powinno?
Jeżeli chodzi o mnie, to nie. To nie korzystam z takich czy coś, no raczej nie.
Ale dobrze, że takie lektury są.
Staram się. No tak, oczywiście, bo niektórzy, mm, nie wiem, to, to im może pomóc czy coś. Zawsze, wie pani. No nie wiem, no a ja sam nie.
Biblioteki śledzą, co wypożyczamy i jakie książki poszukujemy. W Działdowie tytuły o miłości rozchodzą się niczym świeże bułeczki. Woluminy o tej tematyce na bieżąco są uzupełniane. Ostatnie doszły tydzień temu.
Tak jak Remigiusz Mróz, to jest taka nie, druga część jego serii takiej trochę nietypowej, gdzie jest właśnie wątek taki szeroki, miłosny, ale oczywiście też jest wątek sensacyjny. Jest nowa książka Katarzyny Michalak, gdzie bardzo dużo jest tych spraw takich dotyczących emocji właśnie, i, i, ale też i taki, takie trochę pogłębione psychologicznie to są książki. Ale głównie emocje, właśnie uczucia, to, to jest ta, ta, ta tematyka, która dominuje.
Dlatego zawsze głowa do góry. Nie ma powodu, by się zawstydzać. W bibliotece spotkamy się ze zrozumieniem i otrzymamy odpowiednie wsparcie. I obejdzie się bez porad psychologa.